Ja dałem łapkę, ale nie sprecyzowałeś, czy w dół, czy w górę. Kochani, ostatnie dwieście paczek. Więcej nie mam. No trudno, jak się nie uda trafić, to się nie uda. Jest tak mniej więcej ze sto sześćdziesiąt, może sto siedemdziesiąt paczek, trzech piłkarzy siedemdziesiąt osiem plus. Później są jeszcze jest dwanaście paczek dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. No i są za sto, sto dwadzieścia pięć. Za Rivals jeszcze na sam koniec będą takie wymienne. A nie, właśnie nie wiem, czy wymienne, czy nie wymienne. Ja myślę, że takie sto sześćdziesiąt czy tam sto siedemdziesiąt. O, inform, ale bez walkoutu. Ale nie mam żadnego z tego tygodnia, bo dopiero wyszła. W środę. osiemdziesiąt trzy overalla. Ja myślę, że to trafię tak mniej więcej, no z dziesięć, <laughs> nie, nie to ty, z dziesięć walkoutów. Tych ligowych nie róbcie, widzę. Te ligowe to jest największy scam w historii. Już te są lepsze, znaczy <laughs> na razie nie widać, że są lepsze. Ale pokażę wam dzisiaj na streamie, że te ważki są lepsze od rozbudów. O, patrz, walkout, jakiś informa. Z Niemiec, środkowy obrońca. osiemdziesiąt pięć overalla, inform. No to drogie to jest, w sensie, no niewymienny, ale nie będę musiała kupować. Ja mam jedną totę, a ty ile masz? No, wypożyczonych, no to trzy, tak? W takim razie. Zobaczmy, pięćdziesiąta paczka, trzech piłkarzy siedemdziesiąt osiem plus, kochani. O, no i inform, co prawda bez walkoutu, ale w jednej paczce były dwa informy, teraz też jest inform i był jeszcze jeden inform walkout, to są na razie nasze najlepsze trafy. <laughs> To znowu będziemy potem pisał, że go wyzywam na streamie. O, kochani, drugi walkout po około sześćdziesięciu paczkach. Lewandowski, no to najlepszy możliwy walkout, dziewięćdziesiąt jeden overall z tej karty. O, jeszcze Mane osiemdziesiąt dziewięć, no dobra, no to to oddało. Ale ja zauważyłam, że jak są te paczki, to jest albo torpeda, albo są beznadziejne. O, y, trzeci, w sensie czwarty walkout, bo w jednej paczce były dwa walkouty. O, kurde, nominacja, po raz piąty. <laughs> Na przepalenie się przyda. No ja go za każdym razem generalnie przepalam, bo wiem, że go trafię po raz kolejny. O, inform jakiś, y, może walkout, a może nie. Tak, już go trafiliśmy. No dobrze, to jesteśmy po otworzeniu osiemdziesięciu paczek, czyli tak myślę, że mniej więcej połowy. Trzech piłkarzy siedemdziesiąt osiem plus. No i na razie bez toty, no ale była jedna nominacja, nie? Więc chociaż tyle. Żeby trafić, o zobacz, teraz mamy walkout taki, żeby trafić to, to po prostu musimy dawać jej szansę, żeby nam dali. Nie możemy się tak poddać. Laporte osiemdziesiąt sześć overalla tu na przykład. Widzowie, setna paczka, setna paczka trzech piłkarzy siedemdziesiąt osiem plus. No na razie była jedna niebieska karta na sto. A mogło nie być żadnej, więc nie jest źle. No tu akurat nie mamy żadnych ekranów, no ale tak jeszcze tam zostało z siedemdziesiąt, coś takiego. Spoko, ja cię nauczę, nie ma problemu. Jak masz jakieś wątpliwości, to pytaj. Ja z polskiego też jestem, ja oczytana jestem ogólnie, dużo książek czytam. I masz coś w końcu? O, no mam, zobacz. Yy, Menią. Menią. Czaisz, że Menią trafiłam w tym momencie? O, Menią ma osiemdziesiąt dziewięć overalla. Patrz, nie wiedziałam. Nieźle. Werden to ciekawy temat. Wydaje mi się, że można było osobnego streama na ten temat poprowadzić. O, walkout. Zobaczmy. Złoty walkout z Hiszpanii. Bramkarz. osiemdziesiąt siedem D H A. Bardzo dobrze. O, patrz, walkout teraz. Tylko jedna paczka była yy, przerwy. O, To De Gea. Ale, ale dzisiaj czuję, że jeśli mi się uda trafić toty, to jestem przekonana, że to będzie Courtois, bo dzisiaj trafiłam bramkarzy. O, jeszcze Szczęsny, no tak, bramkarz. Yy, osiemdziesiąt osiem. Ty, no za jaki fajny. W sensie, no pewnie nie jest jakiś top, ale do swapów? No myślę, że do swapów będzie sztosem. A ile on kosztuje? A trzydzieści pięć tysięcy kosztuje. A jakie ma gwiazdki? cztery na cztery. Ale jedno ma na karcie jeszcze, bo to zawodnik z gwiazdką, więc można mu dorzucić. Czemu X D? O, walkout był się nie pokazał. Walkout kolejny, widzowie, trafiliśmy, tylko że się nie pokazał jako walkout. Najfajniejsze są sny, jak spadasz. Sebix, wszystko dobrze u ciebie? Ej, a zauważyliście... O, ciekawostka! Zauważyliście, że w snach nie można biegać? Mi się na przykład często śni, że gram w piłkę i nie mogę biegać. W sensie, no nigdy nie biegam w śnie. Zawsze chcę szybciej jakoś biec, a nie da się biec. Siema wariat, siema, siema. Można? <laughs> Nie. Nie można. <laughs> No to R dwa nie da się. Nie działa. Ej, ja jak byłam mała, to miałam super moc. Nie wiem, czy wam mówiłam kiedyś o tym, ale jak spałam i mi się właśnie śniło coś strasznego, to przez sen wiedziałam, że to jest sen i się chciałam obudzić i tak mocno zaciskałam oczy i się faktycznie obudziłam. Ale to wyrosłam z tego. Patrz, kogo trafiliśmy. No to już trzy razy De Gea i dwa razy Maignan. To wydaje mi się, że jesteśmy w plecy z Maignan i musimy jeszcze raz go trafić. O, walkout Marquinhos, patrz, kolejny z P S G. To mi się wydaje, że no ostatnia prosta, widzowie. Dostałem na przykład na urodziny. O, mam jakiegoś informa, to może zmieńmy temat. Szwecja, okej. Ale fajnie, bo się nie trafiają duplikaty. W sensie trafiają się duplikaty, ale... Ale rzadko. <laughs> No ja też tak. To już poproszę, widzowie, wszyscy napiszcie mi, otwieram kalendarzyk, wszyscy poproszę, żebyście mi napisali, kiedy macie urodziny. Proszę bardzo, zapiszę, zmierzcie, taki duży mam. I wszystkich zapiszę. Dawajcie na czacie. jedenastego kwietnia. Oj, nie mam długopisu, to może później.
Ulala.
Polisz podkre.
Jesteście spoko, widzowie. Dobra, paczka dwóch piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus przed nami. I to najsłabsza z, z tych wszystkich, które mamy teraz, do tej pory. W sensie od tej pory. Jest walkout Laporte osiemdziesiąt sześć. Wymienna paczka z swoimi zawodnikami. dwudziestu czterech piłkarzy. Yy, tutaj mamy. Aczkolwiek... Jest walkout osiemdziesiąt sześć Lukaku. Dobrze. Dwie paczki jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, kochani. Jedna jest za drafty, druga jest za jakieś tam inne zadania. Aczkolwiek chyba to nie ma walkoutu, ale może być. Ale prawie walkout. O, jeszcze dwa informy w środku, osiem cztery, osiem trzy. Wołajcie rodziny. Paczka jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. A później już same osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt pięć plus i pięćdziesiąt tysięcy sto i sto dwadzieścia pięć tysięcy do końca. To mamy Vlahowicza osiemdziesiąt cztery overalla. A w środku oprócz niego inform kolejny i dużo duplikatów. Najpierw dwie niewymienne za pięćdziesiąt, a potem dwie wymienne. W pierwszej chyba bez walkoutu. Ale jest Francja, więc to dobry prognostyk. osiemdziesiąt cztery overalla Diaby. No tak na paczkę za pięćdziesiąt tysięcy to myślę, że całkiem dobrze. A oprócz niego mamy jeszcze osiemdziesiąt trzy.
No okej. Skoro wymie- niewymienne były średnie, to może wymienne będą dobre. Hero wymienny. Znaczy zwykły. O! O! No, patrz. pięćdziesiąt pięć tysięcy bym powiedziała. No sześćdziesiąt nawet. Wow. Yy, no i tu wiesz, niby bez walkoutu, ale to różnie bywa w życiu. No, Stones. Dwie paczki, dwóch piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. Jest walkout, tylko szukany po prostu. No, mówiłam wam, że jest walkout. osiemdziesiąt sześć overall Mendy. No, ale szukając pozytywów, nie ma duplikatów. Poprzedniej był walkout. Czy w tej będzie? O, będzie. Już taki pełnoprawny, bo od razu na lewo poszło. Z Hiszpanii środkowy obrońca. Kurde, Laporte już trafiłam. Ej, czy jakbym przy Luwinie otwierała paczki i trafiła to ty, to czy Kacper Błoński zdjąłby mi odcinek z YouTube'a? Czy by pozwolił? Jaki jest twój typ chłopa? Mądry, więc studnia <clears throat> odpada. Dobra, lecimy. Paczka niewymienna za sto tysięcy. Tak, to jest najsłabsza z paczek, które mam. W sensie najsłabsza. No, wydaje mi się, że te dziesięć osiemdziesiąt trzy plus są lepsze, nie? No bo tam jednak jest gwarancja dziesięć kart osiemdziesiąt trzy plus, a tu mamy osiemdziesiąt cztery. To tak się da? Po czterech latach się zerwać? Kurde, myślałam, że jak już się ze sobą, wiecie, <laughs> tak z rok, <laughs> to już, to już, to już ślub zaraz. Gdzie licznik menią? Yy, nie ma, nie ma, żeby się nie zazdrościli. No to dwie za sto dwadzieścia pięć tysięcy niewymienne. Z Niemiec to będzie Cross, osiemdziesiąt osiem overalla. Chyba nie miałam nawet w klubie, więc może nie być duplikatem. A może więcej? Może jeszcze ikona Toty na przykład na końcu. No nie. Yy, Dzeko, osiemdziesiąt cztery overalla tu. No ale lepiej, wiecie, w wymiennych dobre rzeczy po prostu trafiać, no bo to się sprzeda zawsze i można sobie wtedy dużo rzeczy kupić. A jest jeszcze Carvajal osiemdziesiąt cztery. dwanaście paczek z dziesięcioma piłkarzami osiemdziesiąt trzy plus. No nie pytajcie, ile to chomikowałam, bo ciężko stwierdzić. W pierwszej mamy walkout jakiś. Ja czuję, że będzie niebieski. Yy, prawie Benzema. Dużo, osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt trzy też dużo. Paczka numer dwa, dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. To ty! Proszę, Brazylia. <laughs> No i zobacz, osiemdziesiąt osiem Ter Stegen i osiemdziesiąt siedem Fabinho. A Militao, kochani, kosztuje na rynku prawie dwa miliony. No dobra, ponad półtora miliona. No generalnie nie muszę już nic trafiać, ale fajnie by było. Yy, walkout jest jakiś tu w środku. Ja musiała jeszcze jakąś ikonę Toty trafić. I wtedy byłabym już ukontentowana. Dobra, nie ma. Może nominacja jakaś. No nie ma niestety niebieskiego koloru, ale jest Sommer. Gdyby nie ta stoty, no to powiedziałam, że średnie. No zoba. I same karty osiem cztery osiem trzy i jedna raptem osiemdziesiąt pięć w tej paczce. Ej, ale nominacji żadnej nie trafiłam w tych paczkach. No to akurat taka lekko gorsza paczka, ale to też nie ma co narzekać, tak? W sensie, no jakbym nie trafiła, to to bym pewnie narzekała tutaj teraz. Ale trafiłam. Yy, no to tak, szósta od końca. Teraz wymienna paczka za sto tysięcy, kochani. Zobaczmy, co tutaj się uda trafić dobrego. Yy, chyba nic, ale jest nadzieja.
No dobra, osiemdziesiąt cztery overalla, no to tak trzy i pół tysiąca w porywach do czterech i to też może być znak, że Modricia trafię. Ja wiem, że Modric nie jest najdroższy, ale jest. No to paczka trzech pomocników osiemdziesiąt pięć plus. Widz napisał, że trafię tu Bellinghama Toty. Zobaczmy, czy mnie okłamał, czy mnie nie okłamał. No i zaraz go znajdziemy. Ale jest walkout Kante. osiemdziesiąt dziewięć overall. Na przepalenie bardzo dobry. I nadal może być, widzowie, ikona Toty w środku, ale może też nie być. Ale dwa razy osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sześć? Ty, no pa, jaka paczka, dobra. Trzech obrońców. Z nadzieją, że nie będzie duplikatów w tej paczce. Dobra, jest inform. To dobrze w sumie. W sumie dobrze. Chociaż nie, bo on też jest duplikatem, bo go już trafiłam. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt pięć, nie ma źle. Dobra, to najpierw ta Zamany paczka. Może Zamany jeszcze odda. Zobacz, inform walkout z Brazylii. Dante, osiemdziesiąt cztery overalla. Czy napastnicy oddadzą? No na razie w tych osiemdziesiąt pięć plus nie trafiłam żadnego toty, no i nie trafię żadnego toty. Ale Lewandowski dziewięćdziesiąt jeden overalla, a przepaliłam poprzedniego, którego mi się udało trafić. To teraz za sto dwadzieścia pięć wymienna, zobaczmy. Ja bym ikonę jakąś ogólnie chciała trafić. Nawet zwykłą, wiecie, nie musi być ta y, ikona toty, może być zwykła. Ale, ale mamy osiemdziesiąt trzy overalla tutaj. No w pierwszej skończyłam, bo nie zdążyłam być elitarnej, bo ten. Y, jeszcze Asensio tu inform. Kolejna paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus, <clears throat> a w środku jest walkout. Ej, dzisiaj naprawdę ciężko trafić nominację. Trent osiemdziesiąt siedem overalla. To jest chyba najczęstszy walkout, jak, jak się trafia w ogóle. A oprócz Trenta tu jeszcze w środku mamy o, Polaka i Rudigera jeszcze. No to teraz czas na wymienną za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Przynajmniej już tu ikony mogą lecieć z tych paczek, ale jest druga karta Hero dzisiaj. No tylko, że wiecie, te zwykłe Hero, no to tu chyba Ginola tylko coś kosztuje. No i Lucio, to są dwie karty, które są y, drogie. No ten Donovan pewnie tam, nie wiem, z kilkadziesiąt tysięcy może. Ale fajnie było, specjalny. A oprócz jego, o, trzydzieści tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Toż to przecie informa lepiej trafić. Zostały ostatnie trzydzieści piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i ostatnie trzy za sto dwadzieścia pięć tysięcy. No i potem jeszcze nominacja Toty z Brazylii, proszę. Yy... Jeszcze, no, tu mam trzy karty widzowie, które są duplikatami na przepalenie. Przysięgam wam na mamusie, że trafiłam Toty. Dobrze, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy wymienna. No z wymiennych też dobrze dzisiaj leci. <laughs> Może akurat nie tym razem, ale... Ale osiemdziesiąt cztery overalla, mogą być same osiemdziesiąt trzy tutaj, tak? W środku. O kurde, patrz! <clears throat> Trzy informy w tej paczce. No to dużo pieniędzy będzie. Dobrze, że wymienna. jedenasta, dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus. Na razie jeden, jedno toty. A tu mamy osiemdziesiąt sześć overalla Skriniar. No tak powiem wam, że gdyby nie to toty, no to trochę bym była rozczarowana, jeśli chodzi o te paczki. No to teraz czas na wymienną. Tak. Dwie wymienne karty Hero dzisiaj, kochani, trafione. A tu jakiś wymienny inform z Niemiec. A. I znowu trzy informy w jednej paczce. Pa. W tych za sto dwadzieścia pięć tysięcy cały czas się informy trafia. Teraz zamieszajmy. Zmieńmy kolejność. Paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy najpierw wymienna. Proszę, ostatnia. Nie, nie ostatnia, bo jeszcze nagrody za Rivalsy. Ale szansa na kartę osiemdziesiąt cztery.
dwadzieścia siedem duplikatów, a co tam widzowie? U mnie Benzemata. Musisz wziąć kwiatka do ręki, takiego w doniczce. Tak pokazać. I w tle ten twój traf. To wtedy ci uwierzę, że trafiłeś. Odbierzmy sobie jeszcze przed ostatnią paczką dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus nagrody za rywalcy sezonowe i tygodniowe. No w pierwszej dywizji skończyłam ostatecznie, gdyż tak się złożyło, że nie można było grać. Paczka za sto tysięcy i paczka za czterdzieści pięć tysięcy. No to weźmy sobie wymienne. A co? Mamy dwie paczki za sto tysięcy i paczkę piłkarzy Electrum Prime. Za cały sezon. O, nominacja, bramkarz. Zoba, jeszcze osiemdziesiąt siedem Verratti. No to ostatnia sezonowe, paczka sto tysięcy niewymienna, a zaraz otworzymy za tygodniowe, a potem jeszcze właśnie tam dziesięć osiemdziesiąt trzy plus i będzie finito. A tu mam, o, Black, osiemdziesiąt dziewięć overalla. No bardzo dobrze, widzowie. Na przepalenie sztos. Rzadko się trafia Oblaka w sumie. I jeszcze trap tutaj. No to teraz, kochani, za czterdzieści pięć tysięcy wymienna i potem paczka za sto tysięcy. No i na koniec za dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus numer dwanaście, a tu mamy osiemdziesiąt trzy overalla. No dobra, no ale to wiecie, słaba paczka była. To ostatnia wymienna. Paczka za sto tysięcy. Ja myślę, że to był znak, że w pierwszej dywizji skończyłam, że mi nie pozwoli awansować do elitarnej. osiemdziesiąt sześć Luis Alberto to bardzo dobrze. Za elitarną pewnie też bym nie trafiła. Ostatnia paczka, widzowie. Na szczęście jest toty. Gdyby nie było toty, to byłaby tragedia, tak szczerze. Ale udało się trafić toty. Coman. osiemdziesiąt sześć overalla. Jeszcze osiemdziesiąt pięć, sporo osiemdziesiąt cztery. No nie jest źle.